Świat o szóstej.
Niemieccy i polscy śledczy nie mają wątpliwości. To policjantka, która kierowała osobowym Mercedesem, spowodowała wypadek polskiego autokaru pod Berlinem. Ta sprawa na początek. A potem sądowa decyzja w sprawie cennych obrazów z kolekcji Muzeum Narodowego w Krakowie. Dzieła zostają, spadkobierca właściciela nie ma do nich praw. A na koniec wspomnienie Pawła Konopczyńskiego, jednego z tych naszych kolegów z Radia ZET, którzy odeszli od nas na zawsze.
Świat o szóstej.
To dla mnie prawdziwy zaszczyt przedstawić Darka Klimczaka, autora programu Świat o szóstej.
Wszystko wskazuje na to, że za niedzielny wypadek polskiego autokaru pod Berlinem odpowiada kobieta, która wjechała w bok autokaru. Tak zgodnie twierdzą niemieccy i polscy śledczy. Niemiecka prokuratura podejrzewa tę kobietę, zresztą policjantkę, o nieumyślne spowodowanie śmierci. Gdyby taki wypadek wydarzył się w Polsce, kierowca odpowiadałby za spowodowanie katastrofy drogowej.
Gdyby do wypadku doszło w Polsce, kobieta za spowodowanie katastrofy drogowej mogłaby iść do więzienia nawet na osiem lat.
Tutaj jest inna kwalifikacja prawna. Postępowanie idzie w kierunku nieumyślnego spowodowania śmierci, za co grozi do pięciu lat.
Polska prokuratura podejrzewa, że to kobieta spowodowała katastrofę, mówi szef okręgowej w Szczecinie Józef Skoczeń.
Dotychczas zebrane dowody przemawiają za tym, żeby przedstawić zarzut tej kobiecie.
Niemieccy śledczy myślą tak samo, to właśnie ona mogła spowodować wypadek, mówi Gerd Ilau z tutejszej policji.
Nach den ersten Erkenntnissen
Według aktualnych informacji sprawczynią wypadku jest kobieta kierująca samochodem osobowym.
P K Ws.
Dopóki nie zostaną zakończone wszelkie czynności, o postawieniu zarzutów mowy nie ma.
Bo nie wiemy, czy do wypadku nie przyczynił się ktoś jeszcze. Berlin, Wojciech Hernes
i Krzysztof Gąd, Radio ZET.
Cenne obrazy zostają w Muzeum Narodowym w Krakowie. Sąd apelacyjny uznał, że spadkobierca nie ma prawa do dzieł między innymi Matejki, Malczewskiego i Chełmońskiego. Marcin Kubat w Krakowie. To już ostateczna decyzja w tej sprawie.
W muzeum wreszcie mogą odetchnąć. Wyrok jest prawomocny. Sprawa toczyła się latami. Andrzej Kostanecki uważa, że jest jedynym spadkobiercą kolekcji dziadka. Obrazy po wybuchu wojny trafiły do muzeum jako depozyt. Potem w pięćdziesiątym szóstym roku muzeum je odkupiło od przedstawicielki rodziny i sąd uznał, że ta transakcja jest wiążąca. Rozwiewając wszystkie wątpliwości, Kostanecki w pozwie domagał się zwrotu obrazu Witkiewicza, Juchas ze stadem owiec, wycenianego na sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kraków, Marcin Kubat, Radio ZET.
Mocne wejście S L D w sprawie ustawy antyaborcyjnej. Lewica, która chce złagodzenia prawa, chce już w październiku złożyć swój projekt noweli ustawy. Według niego kobieta mogłaby na własne życzenie usunąć ciążę do dziesiątego tygodnia.
Lekarze zbyt często nie godzą się na aborcję ze względu na etykę, mimo że mamy i tak bardzo restrykcyjną ustawę, mówi szef Sojuszu Grzegorz Napieralski.
To prawo działa w drugą stronę, bo nie stawia tamy przed przerywaniem ciąży, a wręcz poszerza ten proces, wpycha tak naprawdę człowieka pod ziemię aborcyjne.
To przedwyborcze harce, tak propozycje lewicy zgodnie komentują Platforma i PiS.
No ja jestem bardzo zdziwiony, że taką ideologiczną krucjatę zaczyna dziś Lewica. W sprawie aborcji jest osiągnięty kompromis. Oczywiście on nie zadowala wszystkich stron, ale tak często jest z kompromisem.
Mówił Adam Hoffman z Prawa i Sprawiedliwość. Zdaniem szefa klubu P O Tomasza Tomczykiewicza, szef Sojuszu obawia się Janusza Palikota.
Zapowiedzią Palikota tworzenia nowej partii lewicowej. Myślę, że to jest element tego wyścigu o przywództwo na lewicy.
Dzisiaj zgodnie z prawem ciążę można usunąć, gdy zagraża ona życiu kobiety, jest wynikiem gwałtu lub istnieje podejrzenie nieodwracalnego upośledzenia płodu.
Wiadomości Radia ZET. Czujesz, że wiesz o wszystkim.
Jesteśmy z wami już od dwudziestu lat. W Radiu ZET wspominamy dzisiaj te niezwykłe, ale też i te zabawne chwile, które przeżyliśmy razem ze słuchaczami. Szymon Majewski, który pracował u nas również jako D J, do dzisiaj pamięta audycję, w której słuchacze zamawiali piosenki. Czasami trudno było odgadnąć, co zamawiający miał na myśli.
Przebój zespołu Wet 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 My Baby i po prostu gość zadzwonił i poprosił o piosenkę My Baby. Przebój M C Hammera Can't Touch This i zadzwoniła babka i prosi o piosenkę Fistaszki Scorpions i piosenka Wind of Change. I zadzwonił pan i poprosił o piosenkę Zmiana wiatru.
Szymon wspomina, że najtrudniejsze było puszczanie z taśmy nagrań oraz relacji reporterów. Wtedy komputery były jeszcze rzadkością. Z taśmy nadawano nawet reklamy.
Osiem taśm do puszczenia, bo nie dość, że jeszcze do dziennika dwie taśmy. Dla mnie bałaganiarza to była masakra. Nie byłem w stanie się do tego przyzwyczaić. To mi się śni po nocach do tej pory.
Szymon pracował w Radiu ZET czternaście lat, o, do dwa tysiące czwartego roku. A od rana życzenia składają nam słuchacze Radia ZET. Dzisiaj zielony telefon naprawdę rozgrzał się od ilości oraz ciepła waszych życzeń. Niektórzy uświadomili nam, jak wiele znaczymy w ich życiu.
Dzięki wam życie mam. Jestem niewidomym i dzięki wam nie jestem sam.
Zaczęłam was słuchać, kiedy miałam siedemnaście lat. Dzisiaj jestem mamą Zuzi, która też was słucha. Dziękuję wam, że jesteście i proszę, żebyście byli cały czas.
Słucham was od dwudziestu lat i mam nadzieję, że będę słuchał was następne kolejne dwadzieścia lat, a może i więcej.
Dziękujemy za wszystkie życzenia. Cały czas możecie je zostawiać na stronie radio zet kropka p l. Dzisiaj wspominamy także tych, którzy byli z nami przez lata, a potem niestety już na zawsze odeszli. Jednym z takich dziennikarzy był Paweł Konopczyński. Słuchacze Radia ZET znali go z celnych i oryginalnych felietonów o filmie. Paweł przez lata komentował też to, co działo się w kulturze, tej wysokiej, jak i tej popularnej. Kilka miesięcy temu pożegnaliśmy go na zawsze. Basia Karasińska.
Był dziennikarzem, animatorem kultury, reżyserem, ale właściwie przede wszystkim aktorem. Absolwentem Warszawskiej Szkoły Teatralnej, którego uczyli najwięksi Łapicki, Holoubek, Maja Komorowska.
Sam jednak przyznawał, że był krnąbrnym uczniem, co zresztą zostało mu na czasy radiowe, kiedy dołączył do zespołu Radia ZET jako felietonista, choć nie tylko.
Paweł Konopczyński dzisiaj nie w roli felietonisty, ale bohatera jednych z plotkarskich pism. Dzień dobry, Pawle.
Dzień dobry.
Kino, teatr, literatura i sztuka nigdy nie stały się jedynie sposobem na zarabianie pieniędzy. Były miłością jego życia, którą lubił dzielić się z innymi.
Niewielu jest u nas ludzi prawdziwie śmiesznych, nie wymagam więc za dużo, ważne, by dowcipy były świeże.
Lubił też dobrą kuchnię i był uzależniony od czytania w pociągach. Przez te ciągłe podróże w radiu słynął jako niepoprawny spóźnialski, który jednak potrafił rozbroić nas fantastycznymi opowieściami o tym, co zatrzymało go w drodze. Jego wady były dla nas równie ważne jak zalety, bo nie krył się z nimi i dzielnie stawiał im czoła. Miał dystans do świata i do siebie.
Ja nie czuję się osobą publiczną i że warto mnie fotografować.
Pozostał częścią Radia ZET, nawet kiedy przestał z nami pracować. Dlatego z takim bólem przyjęliśmy wiadomość o jego śmierci dziewiętnastego czerwca tego roku. Miał zaledwie czterdzieści siedem lat. Pozostawił ciepłe wspomnienia i audycje. Dziękujemy.
Radio ZET. Pierwsze źródło informacji.
Świat o szóstej.
W świecie o szóstej wiadomości kulturalne Marek Smułka.
Warszawski Teatr Studio tylko cztery razy pokaże Macbeta słynnego teatru Pieśń Kozła. Przedstawienie jest próbą odkrycia muzyczności w poezji Szekspira. Na scenie jest dużo muzyki, samurajów i przede wszystkim ruchu, mówi grający w spektaklu Kacper Kuszewski.
No pocimy się bardzo, rzeczywiście mnie się już kilka razy zdarzyło niebezpiecznie pośliznąć. Podłoga jest zroszona naszym potem. Bardzo intensywny spektakl, nie jest długi, trwa siedemdziesiąt pięć minut, ale ruszamy się prawie cały czas i do tego ciągle śpiewamy.
Spektakle na scenie Warszawskiego Teatru Studio będą pokazywane dziś, jutro, pojutrze i w piątek. Potem Macbeth w reżyserii Grzegorza Brala będzie grany w Wielkiej Brytanii. Już pojutrze w Warszawie koncert inauguracyjny szesnastego konkursu Chopinowskiego. Publiczność usłyszy mszę C-dur Missa Solemnis Coronationis Józefa Elsnera, nauczyciela Fryderyka Chopina, i jedno z najwybitniejszych i najpopularniejszych dzieł symfonicznych, Symfonię Fantastyczną Hectora Berlioza. Do szesnastej edycji konkursu zakwalifikowało się siedmioro Polaków. W sumie startuje osiemdziesięcioro jeden pianistów. Nie tylko dziadek Donalda Tuska służył w Wehrmachcie. Podczas drugiej wojny światowej było to aż pół miliona Polaków. Co najmniej dwieście tysięcy z nich poległo, walcząc za trzecią Rzeszę. Dowiadujemy się tego z książki Ryszarda Kaczmarka Polacy w Wehrmachcie. Ta pozycja właśnie trafiła do księgarni. Wypowiedź Jacka Kurskiego o dziadku w Wehrmachcie wywołała przed trzema laty wstrząs na polskiej scenie politycznej, ale sprawiła też, że służba Polaków w Armii trzeciej Rzeszy nie jest już tematem tabu, pisze autor we wstępie do książki.
To był Marek Smułka, wiadomości kulturalne, w studiu wciąż Darek Klimczak, autor programu Świat o szóstej. No i jak?
Była trema, była trema i przyznam się, że tak nie do końca byłem pewny, że czy wszystko się rzeczywiście powiedzie i uda. Ale się chyba udało, prawda?
Oczywiście, więcej komputerów w studiu, rozumiem.
Tak, zdecydowanie więcej komputerów niż za moich czasów. No i nie mam nawet kartki papieru, ani długopisu, jejku, jejku.
Nie trzeba, oszczędzamy lasy. E, teraz piszesz, teraz jesteś w gazecie, brakuje ci radia czasami?
E, Pracy w radio, tak?
Tak, oczywiście.
Czasami tak, czasami się łapię na tym, że chętnie bym wrócił do tych dawnych czasów. Ja, mi się wydaje, że Radio ZET z pierwszej połowy lat dziewięćdziesiątych, czy w ogóle z lat dziewięćdziesiątych było takim miejscem absolutnie niezwykłym, niepowtarzalnym, czymś, czego y, nigdy potem nie miałem, jeśli chodzi o miejsce pracy, czymś, o czym zawsze marzyłem i myślę, myślę, że wszyscy ci, którzy pracowali w Radio ZET od samego początku, potem czuli taki lekki zawód, y, idąc do innych miejsc pracy, że no nie ma tej atmosfery, nie ma tych y, dowcipów, nie ma tych rozmów z kolegami, że jest bardziej poważnie. To, co się działo w Zetce, nie mówi się Zetka, tak? Mówi...
Nie wiem, możesz mówić, oczywiście, Zetka.
<laughs> To, co się działo w Radiu ZET na początku, yy, myślę, jest naprawdę rzeczą, która już nigdy nie będzie w Polsce miała miejsce, tak sądzę.
To jest trochę smutne. Ja to znam z drugiej strony, ze strony słuchacza, ponieważ byłem waszym wiernym słuchaczem.
Smutne.
Dzisiaj jestem tutaj, więc doskonale wiem, o czym mówisz. Darku, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ja chciałbym jeszcze tylko podziękować dwóm osobom, Andrzejowi Brzuszkiewiczowi i Paulinie Stolarek, bez których Świat o szóstej pewnie by nie istniał.
Przychodź częściej.
Postaram się.
Świat o szóstej.
To jeszcze pogoda z melodyjkami. Pani Ewa Bem.
Weź parasol.
Tak, przyda się jutro parasol w całym kraju, możliwe przelotne opady deszczu, no i będzie chłodniej. Edyta Bartosiewicz. Nawet chłodno, nie tylko chłodniej. dziewięć stopni na Warmii, Mazurach oraz w Małopolsce, dziesięć w centrum, w Wielkopolsce, najcieplej dwanaście stopni koło Szczecina.